Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Matka Najświętsza w Fatimie powiedziała: moje serce będzie Twoją ucieczką i schroniskiem i drogą, która Cię prowadzi do Boga. To urzeczywiści się we wszystkich dziedzinach naszego życia, a zwłaszcza najważniejszej dziedzinie, jeśli chodzi o nasz stosunek do Pana Boga. Moi drodzy, jest bardzo ważne, abyśmy zdali sobie sprawę, co to znaczy sprawiedliwość. Sprawiedliwość znaczy oddać temu, każdemu, co należy do niego. Bogu należy oddać, co należy do Boga. Co należy oddać Panu Bogu? No właściwie to, co jest prawdziwe. My jesteśmy stworzeni tylko i wyłącznie, aby żyć w prawdzie. Jeśli ktoś nie żyje w prawdzie, to buduje swój fundament na piasku, na kłamstwie, na błędzie. I to runie. Nie można po prostu budować właściwie swego domu na, właściwie na błocie. Jeśli tak spróbujemy, to niesamowicie wszystko, wszystko niszczy się. I Pan Bóg nie chce, aby nasze istnienie się niszczyło, aby nasze życie się niszczyło, co oznaczałoby wieczne potępienie. Wieczne potępienie dla umysłu to jest błąd, to jest kłamstwo, prowadzone przez Ojca kłamstwa.
Na terenie woli to jest grzech, to jest obelga.
Aby nasze życie się niszczyło, co oznaczałoby, to jest nieposłuszeństwo, to jest pycha. I w ten sposób, moi drodzy, diabeł teraz rządzi na całym świecie. Gdzie trzeba zaczynać po prostu żyć w prawdzie. W prawdzie to nie tylko powiedzieć, nie kłamać wobec rodziców, wobec, wobec innych ludzi. To jest właściwie ósme przykazanie, przykazanie Boże, które jest arcyważne. Ale nie wolno kłamać wobec Pana Boga. Jeśli, kłama, jeśli po prostu nasze życie jest kłamstwem wobec Pana Boga, to jest najgorsze. A niestety można powiedzieć, musimy powiedzieć, że bardzo często nasze życie wobec Pana Boga, wobec prawdy jest zakłamane. Ponieważ nie oddamy Panu Bogu, co należy do Pana Boga. Wyobraź sobie ojca, rodziców, którzy przynoszą swemu dziecku z okazji jakiejś uroczystości urodzin bardzo piękny, drogocenny prezent, dar, który właściwie dziecko pragnął od bardzo dawno czasu i długo musiał prosić i czekać, aż ten drogocenny dar otrzymał. I teraz wyobraźcie sobie to dziecko, które właściwie zakochane w tym, w tym prezencie, zaczyna się tym bawić, zaczyna go wziąć do swego pokoju Ani jednego słowa wdzięczności, ani jednego słowa uznania wobec rodziców. Weźmy to, jakby było to jego właściwie należy mu. A przecież właściwie to dziecko właściwie nie ma prawa na taki drogocenny dar. Jest to owocem niesamowitej miłości swoich rodziców, a rodzice dostaną jako odpowiedź po prostu traktowane jak powietrze. To jest bardzo przykro. Im bardziej, tym bardziej rodzice kochają dziecko. Jest to znak, że dziecko jest źle wychowane. Ale to jest znak, że to dziecko nie ma w swoim sercu poczucia sprawiedliwości. Jeśli otrzymuje cokolwiek od kogoś, im więcej otrzymuje, to jest oczywiste. Nie tylko dla chrześcijan, ale wszystkich ludzi, nawet najodleglejszych pogan i nawet u tubylców, u prymitywnych ludzi, że właściwie wyrażają, wyrażają swoją wdzięczność, swoje zobowiązanie. To jest oczywiste dla każdego z nas. A wobec Pana Boga pozwalamy sobie tak naprawdę traktować Go jak powietrze. Ile nam daje? Wszystko nam daje. Wszystko otrzymujemy od Niego, otrzymujemy od Niego w każdej chwili. Więc jaka jest prawda? Oddać Panu Bogu zależy dla Pana Boga. Ja nie mogę, ja nie mogę oddać Panu Bogu wszystko, co mi daje, bo ja nie mam od siebie, nie mam nic. A więc pierwsza reakcja sprawiedliwości, pierwsza reakcja w ogóle stosunku stworzenia do Stworzyciela, dziecka do swego największego Ojca, to jest dziękować. Dziękczynienie. Dziękczynienie jest bardzo ważne, jest ogromnie ważne, jest najważniejszym wyrazem właściwie mojej odpowiedzi wobec darów Pana Boga. Wylicz sobie, ile Pan Bóg tobie daje. Musiałbym wyliczyć wszystkie twoje atomy, które masz na swoim ciele, w swoim ciele. Wszystkie momenty, kiedy oddychasz. Wszystkie momenty, kiedy widzisz. Każda cząstka twojego ciała. Wszystko, co masz. Wszystko właściwie, co dostałeś od Pana Boga. A ponadto twoja nieśmiertelna dusza. I to wszystko Pan Bóg tobie nie daje tylko raz, ale zawsze, w każdej chwili. I w tym momencie właściwie zdamy sobie sprawę, jak bardzo, bardzo, bardzo jesteśmy niesprawiedliwi wobec Pana Boga. Ponieważ zapytaj, kiedy ostatnim razem z całego serca, ze wszystkich sił dziękowałem Panu Bogu za to, że jestem, że otrzymałem dzisiaj kolejny dzień, kolejny dzień od Niego, że dzisiaj otrzymałem od Niego wzrok i ucho, aby słuchać, i usta, aby mówić, i serce, aby kochać.
Kiedy ostatnim razem dziękowałem Panu Bogu za to, że On właściwie stworzył mnie jako, jako nieśmiertelny byt, który zawsze istnieje, który ma przeznaczenie ogromnej, właściwie ogromnej wielkości i nieskończoności wieczności. Kiedy ostatnim razem dziękowałem Panu Bogu za to, że On, aby mnie zratować od mojej niedoli, stał się człowiekiem, aby On, właściwie, że On otwierał z siebie na krzyżu, że On po prostu zostanie tutaj w Najświętszym Sakramencie dzień i noc osamotniony. Kiedy ostatnim z całego serca razem dziękowałem Panu Bogu, że mieszka w moim sercu w każdej chwili. I tutaj, moi drodzy, każdy z nas nie musi robić wielkiego rachunku sumienia, aby powiedział, aby powiedzieć, nawet jeśli dziękuję, nigdy nie wystarczy. Zawsze za późno, zawsze za mało, a jeśli w ogóle. Bardzo wymowny dowód, że ktoś nie umie dziękować, to jest człowiek, który ciągle narzeka. Nic dobrego w moim życiu jest, ciągle wszystko B, wszystko źle. Właściwie taki człowiek po prostu widzi tylko właściwie to, co nie tak, ale nie widzi już, ile dostanie od Pana Boga. A jeśli cokolwiek mu nie podoba się, jakiś właściwie pokrzy-, po-, pokrzyżuje swoje plany, to od razu narzeka, to od razu ma pretensje, od razu robi taką właściwie bardzo złą miną. Minę. Więc, moi drodzy, właściwie musimy zapytać, jak to jest. A ja muszę dziękować Panu Bogu, inaczej żyję w błędzie, w kłamstwie. Udaję się, udawałem, udawam, że to wszystko, co od Pana Boga mam, to od siebie mam. Ja Panu Bogu nie muszę dziękować. Jak dziecko, które otrzymuje wszystko od swoich rodziców i nie muszę nigdy im zacie-, po prostu wyrażać wdzięczności, bo to mi należy, to jest moje. Tak, moi drodzy, zastanówmy się. Ale to jest dopiero drugi akt sprawiedliwości Pana Boga. Za nim stoi jeszcze jeden najważniejszy. Ważniejszy akt prawdy, który właściwie buduje prawdziwy, solidny fundament, to jest prawda, że rzeczywiście ja jestem niczym, a Bóg jest wszystkim. Ja wszystko, co mam i czym jestem, od Boga mam. I w Bogu mam, i dla Boga mam. I to właściwie ta rzeczywistość, która jest po prostu rzeczywistością, o której Arystoteles stary już przed Chrystusem poraźnie właściwie uczył. Kiedy właściwie są dwa, dwie możliwości. Albo jesteś od siebie, albo od innego. Ens a se albo ens ab alio po łacinie. I w tym momencie właściwie nie musimy w głębi rozejrzeć. Od siebie nie mamy nic. Sam sobie nie dałeś, ani po prostu właściwie odrobinę twego życia.
Nie może stwarzać niczego, nic, nic, które jest. To, a od kogo wtedy mamy to wszystko? Od Pana Boga. Więc zawdzięczamy Panu Bogu wszystko, ale wcześniej jeszcze musimy uznać, że Pan Bóg jest absolutnym zwierzchnikiem, jest naszym właścicielem. On budował ten gmach, w którym jesteśmy. On budował to ciasto, w którym jestem. Tak, On to wszystko robił. Wszystko do Niego należy. On jest właścicielem, a Jego, jest, Jego własnością jestem. I wyraz tego nazywamy się adoracją, uwielbienia, uwielbienie. Uwielbienie, adoracja jest dokładnie ta prawda, która uznaje tą rzeczywistość. Jeśli tej rzeczywistości nie uznaję, to żyję w kłamstwie i moje życie jest zakłamane. I teraz widzimy, co rządzi na świecie. Oczywiście ojciec kłamstwa. Bo jak się ludzie, jak niestety i my sami, tak często się zachowujemy. Jakby wszystko od nas, wszystko w nas i dla nas samych. Nawet po prostu teksty Soboru Watykańskiego, drugiego tekstu po prostu właściwie jest napisane okropne słowo, chyba w Gaudium et Spes w ostatnim, że człowiek jest jedyny byt, który dla, Pan Bóg dla, dla, dla człowieka stworzył. Nic człowieka po prostu Pan Bóg stworzył dla samego człowieka. Wszystko Pan Bóg stworzył dla samego siebie, dla Pana Boga, bo inaczej nikt, nic nie istnieje. I to uznanie, ta, ta adoracja, to uwielbienie, to jest absolutnym, istotnym aktem naszej ludzkiej natury. Jeśli tego aktu nie będzie, to jest piasek, to jest błoto, to jest kłamstwo, to jest okropny błąd. Tak, moi drodzy, musimy po prostu zdać sobie sprawę, w jakiej, że tak powiem, niebezpiecznej sytuacji jesteśmy, jeśli nie potrafimy Pana Boga prawdziwie adorować, uwielbić. I to uwielbienie nie tylko słowami, jakąś deklaracją, ale życiem. Panie Boże, ja po prostu obudzę się rano i jaki jest mój pierwszy akt? Akt adoracji. Ponieważ obudzę się, Boże, od Ciebie mam wszystko. Ty jest moim Panem. Do Ciebie należy. I to nie tylko ogólnie, ale w każdym punkcie, w każdym momencie, w każdej sekundzie, w każdej sprawie, w każdej, wszystkim mojego życia. Jesteśmy dalecy od rzeczywistego właściwie życia w tej, w tej prawdzie. I dlatego tak, tak dużo u nas błędów, tak dużo u nas upadków, kiedy właściwie w tym fundamentalnym, właściwie w tej fundamentalnej sprawie, sprawie błądzimy, ignorujemy. I dlatego musimy się ćwiczyć. Ćwiczyć w tej adoracji, ćwiczyć w tym dziękczynieniu. Inaczej żyjemy w błędzie.
A na tym nie buduję żadnego życia. I teraz pytaj znowu, kiedy ostatnim razem deklarowałem, Panie Boże, Ty jesteś moim Panem, jesteś moim Królem, moim zwierzchnikiem. Wszystko, co mam i czym jestem, należy do Ciebie. A nie tylko właściwie należy do Ciebie, taki na papierze, ale ja muszę po prostu Ciebie pytać, że co mam z tym, co mi dałeś, robić? Co mam robić z moimi ręka, rękami? Co mam robić, bo co, co teraz piszę albo kliknę? Co mam robić z moimi oczyma? To należy do Ciebie i Ty mi powiedz, po co mi dajesz to i co mają teraz robić według Twojej woli i nie, nie, nie według mojej. A w tym momencie po prostu jakby zatrwożenie wypełni moje serce, kiedy muszę uznać, Panie Boże, ja uwielbiam samego siebie. Bądź wola, wola moja przede wszystkim i ponad wszystkim. Ja chcę co, robić, co ja chcę. I zapominam i lekceważę i ignoruję, że tak naprawdę tylko jedna rzecz liczy, Twoja wola. Bo Ty jesteś moim Panem. I Ty tylko prowadzisz mnie do celu. To jest adoracja. Od Pana Boga do Pana Boga we wszystkim. Skoro jesteśmy tak dalecy od tego, nasze życie bardzo krucho wygląda. A dalej, jeszcze nie koniec. Kiedy człowiek niesłusznie obraża drugiego, co wtedy trzeba robić? Jeśli ty po prostu właściwie po prostu dostaniesz szał i twojego najbliższego po prostu uderzasz bez racji, bez żadnego powodu i zaczynasz po prostu krzyczeć na niego, zaczynasz po prostu walisz właściwie po, po, po ziemi i odchodzisz rozgniewany. I w pewnym momencie zdaję sobie sprawę, co za zbrodnię robiłeś. W jaki sposób masz takiego niewinnego tak po prostu obrażać. Jaka twoja reakcja będzie? Wrócić do niego, powiedzieć, cześć chłopie, wszystko w porządku? Nie. My musimy prosić o przebaczenie. Przepraszam, przepraszam, bo jesteśmy wszyscy biednymi grzesznikami i musimy wciąż właściwie uznać, że robimy błędy. Źle oceniamy drugich i właściwie obrażamy innych. I z tego powodu musimy prosić o przebaczenie. To jest zupełny wymóg sprawiedliwości. Jeśli tego nie robię, robię, to jest nieprawo. Wobec Pana Boga obrażamy Go ile się da, nigdy albo prawie nigdy szczerze prosimy, przebacz Panie, wybacz Panie, Panie zmiłuj się nade mną, biednym grzesznikiem. I na końcu ta czwarta, właściwie istotna sprawa naszego życia to jest, skoro nic nie mam i Bóg ma wszystko i On jest moim ojcem, jest Jego dzieckiem, to dziecko ma prawo i śmiały przystęp do Pana Boga, aby nie wymagać. Dawaj!
Ale prosić, Panie Boże, ja mam nic, puste ręce, błagam Ciebie, proszę Ciebie, daj mi to, co jest dla mnie najwięcej. O nie, my tutaj żądamy, my potrzebujemy, a jeśli nie dostaniemy, to w ten sposób. O mój drodzy, wobec tego wszystkiego nasze, nasz fundament, nasze życie nie jest w prawdzie. I wszyscy musimy po prostu być pierwsi i powiedzieć: Matko, ratuj nas. A teraz Pan Jezus Chrystus przyszedł na ten świat, aby nam dać możliwość, aby znowu Pana Boga adorować jak trzeba, dziękować jak trzeba, przepraszać jak trzeba i tak właściwie otrzymać wszystkie łaski, prosząc Go. I On na naszym miejscu to wszystko robi. I to jest Jego ofiara na krzyżu. To jest całe życie właściwie, które przyszedł żyć tu na ziemi, aby tutaj na nowo ustalić nowe stworzenie, nowy porządek, porządek prawdziwych dzieci Bożych. Bo On Pana Boga, Ojca, doskonale adoruje. On bardzo i doskonale dziękuje. I bardzo przeprasza nie za własne grzechy, które nikt nie popełnił, ale za nasze grzechy. I błaga nam wszystko, co potrzebujemy, aby żyć na ziemi i dobrze żyć i potem być zbawieni. I te łaski, te dary, które Pan Jezus Chrystus nam dał, które przychodzą wprost z Jego przebitego serca, te dary spłyną na inne serce. I to jest serce Marii. I to serce otrzymuje to wszystko. I teraz mamy Marię, matkę, która właściwie może to nam dać, co najbardziej nam brakuje. Ona w naszym sercu zaczyna śpiewać. Magnificat anima mea Dominum. Uwielbia moja dusza Pana naszego. Tak, moi drodzy, jeśli chcesz na nowo żyć w prawdzie, jeśli chcesz po prostu właściwie opuścić um, anarchię i opuścić powstieranie tego ojca kłamstwa i żyć w kłamstwie, nie masz innej możliwości niż uciekać się do Matki Najświętszej i od niej jako dziecko, które zgubiło się całkowicie, ale odnalazło się dzięki miłosierdziu Chrystusowa i Matki Najświętszej i które na nowo chce uczyć się żyć jako dziecko Boże, jako dziecko prawdy, jako dziecko, które chce przygotować się do wiecznego życia, do nieba. I co Matka Najświętsza ci uczy? Ta najlepsza matka. Aby żył, abyś żył w prawdzie. Abyś na nowo miał stosunek do Pana Boga jak należy. I ona wprowadzi w twoje, wprowadzi twoje serce, co, co w jej sercu nieustannie jest w najwyższym możliwym stopniu. Nieustanna adoracja. Ona, jak nigdy na świecie, oprócz swego Syna, który zresztą jej to wszystko dał, Nikt na świecie nie mógł tak niesamowicie być oddany Panu Bogu. Nikt nie mógłby tak niesamowicie pamiętać, że wszystko, wszystko, wszystko od Ciebie, Panie Boże. I dlatego jej odpowiedź była niesamowicie ta sama. Kiedy Pan Bóg właściwie od, otrzymała cokolwiek, każda sekunda, każda chwila, każdy czyn swojego życia, każda odrobina woli Bożej, spotkała się u niej zawsze ta sama odpowiedź. Ecce fiat. Oto ja, niech mi się stanie. I tak, moi drodzy, Matka Najświętsza uczy nas, aby znowu uznać zwierzchnictwo Pana Boga i uwielbiać Go. I dlatego Kościół chce, abyśmy chociażby raz codziennie powtarzali z Matką Najświętszą, albo raczej Matka Najświętsza w nas mogła śpiewać swoje, swój hymn Magnificat, abyśmy dzięki niej adorowali Pana Boga, jak to Jemu zależy. A to, co kto dziękował Panu Bogu nieustannie za wszystkie dary, co był świadom z tej ogromnej miłości Bożej, która jak ogromna rzeka nieustannie właściwie nam daje łaski nad łaskami. Wszystkie dary, to ona znowu. Ona była najbardziej wdzięczną duszą, która kiedykolwiek istniała. Ale jako matka chce nam też przekazać tą wdzięczność. I ona, która nigdy nie grzeszyła, teraz również prosi o przebaczenie, jak jej, jak jej własny syn, ale nie za własne grzechy, ale za grzechy jej biednych dzieci, których jesteśmy. A jeśli matka ma, ma, uciekamy się do Matki Najświętszą, to wtedy ona szczególnie jest naszą ucieczką, naszym schroniskiem, kiedy jesteśmy naładowani naszą nieprawością, naszymi grzechami, naszymi właściwie okropnościami, aby uciekać się do niej, aby prosić się, aby ona wyjednała u swego syna łaski, nawrócenia i przebaczenia. I ona wie, co potrzebujemy, bo ona jest najlasza, naszą najlepszą matką. I stąd właściwie moje, moje, ta, ta prośba z jej serca zresztą będzie zawsze wysłuchana. Dlatego Kościół nazywa ją Wszechmocną Błagalną, ponieważ ona nigdy nie prosi czegoś, co Panu Bogu nie podoba się. I Pan Bóg ma największe upodobanie, jeśli Najświętsza Maria prosi właściwie o łaski dla mnie, które ja tak bardzo właściwie potrzebuję. Więc, moi drodzy, idźmy do szkoły Niepokalanego Serca Marii i uczmy się znowu adorować Pana Boga, dziękować Panu Bogu, prosić serdecznie o przebaczenie i prosić o łaski, które są nam potrzebne. I wtedy, i tylko wtedy znowu zaczniemy żyć w prawdzie, co jest warunkiem koniecznym naszego wiecznego zbawienia. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.